Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Często bywa, że jak pokazuje się nam, co jest dobre, to znajdzie się jakiś argument, żeby to odrzucić. Bo przecież nikt nie będzie mi mówił, co mam robić. A co ja jestem gorszy, żeby on mi podpowiadał, jeszcze będzie lepszy ode mnie? Nie je i nie pije, pewnie jest opętany. A ten z grzesznikami siada do stołu, bo to żarłok i pijak. Zawsze znajdziemy kamień, żeby nim rzucić. Dlatego nie warto ustawiać swojego życia pod dyktando innych, ale zająć się czynami dobra, bo te mogą zostać zauważone i wyjaśniać nasze decyzje.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.